No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Na ten draping przygotowałem zdrapki z Fortuną, czyli Gwiezdna Fortuna i Kokosowa. Pensja ostatnio też świetnie sobie radzi, więc wystąpi dzisiaj mega pensja. No i tutaj jeszcze takie 4 zdrapki za 5 zł, czyli plaster miodu, Fast Cash, Kasa Kasa i As Król Dama. No zobaczymy, co dzisiaj Lotto dla nas przygotowało, ale jeszcze to nie wszystko, bo dzisiaj sobie odpakujemy dwie przesyłki, jakie otrzymałem w prezencie świątecznym. Co to jest, od kogo to jest, to zaraz się wszystkiego dowiecie. Pierwsza przesyłka jest od Martiny, która prowadzi kanał Mari Mari, także bardzo dziękuję i jednocześnie zapraszam na kanał. Taki fajny gadżet świąteczny dostałem, kartkę. Mamy jeszcze 200 tysięcy od Mikołaja Komornika i czekoladę. Zdrowych, spokojnych oraz bogatych w wygrane w zdrapkach świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy Mari Mari. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Mikołaja sobie oczywiście dołożę do dzisiejszego miksu. A druga przesyłka jest od Wicki Gosi, także też bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj mamy kartkę z życzeniami zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w rodzinnym gronie oraz wszelkiej pomyślności. Życzy Gosia DSO z rodziną. Bardzo, bardzo dziękuję. Czekoladka o szokobonksy, moje ulubione. No i mamy też zdrapki, i komornika, i szyderczyka, no wszystko, co mejkap lubi najbardziej. O, krzyżówkę i szczęśliwe linie. Także Gosiu też bardzo, bardzo dziękuję. Dołożymy to sobie właśnie do miksu i mamy naprawdę dzisiaj dużo drapania, także zapraszam. No to zacznijmy nasze drapanie od zdrapek, które otrzymałem w prezencie. W ogóle miks jest teraz na 76 zł, także jest co drapać, co oglądać. Mam nadzieję, że i co wygrywać. <laughs> I jedziemy. 2, 18. Jest jeden, proszę bardzo. To jest bodajże zdrapka od Martiny. Także jak ładnie szczęśliwa. 24, 25, 13, 15 i ostatnia tutaj możliwość 34. Nie mamy. Pod jedynką jest, uwaga, uwaga, 5 zł i super. Na pomnożenie jak najbardziej. No to teraz przechodzimy do tych kolejnych zdrapek. I co my tutaj mamy? Krzyżówkę. Pierwsze dwie literki to J, N. O, J już widzę, N również. Także zaczyna się dobrze.
Tutaj mamy noc. O, jeszcze tutaj. O, nawet tutaj dwie są N-ki. Dobra, J nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę O. Też ich z reguły jest dużo. No i końcówka. No, raczej do krzyżówek szczęścia nie mam, bo póki co jest tylko jeden wyraz, więc czy podarowana, czy sam sobie wybiorę, to raczej nic z tego nie wychodzi. Literka P na końcu, której chyba nawet w ogóle nie ma. No, także lotto w formie, tak, krzyżówka jest przegrana. Dobra, to może zróbmy sobie teraz fast cash. Szukamy monet, przypomnę. <laughs> Szyderczyk jest, także już połowa sukcesu. Serducho. Tu jakiś brylant i w bonusie mamy walizkę, także ta zdrapka jest przegrana. Zróbmy sobie drugiego Mikołaja. Ten Mikołaj z Gosi. 1 i 6. I co mamy? 9, 27, 24, 4, 25, 15, 12, 3 i 21. No to już by była przesada, jakby i drugi komornik był wygrany. <laughs> Dobra, to do pustaków to zróbmy sobie teraz o szczęśliwe linie. Pierwsza taka linia to, pierwszy taki symbol w linii to gruszka. No, widzę, że zaczynamy dobrze. <laughs> Dalej truskawka. O, to już przynajmniej mamy. Dobra. Dalej gwiazda. No i kończymy powoli. Wygląda na to, że tutaj też niestety się nie uda. Chyba że księżyc coś tutaj naprawi. No niestety nie. Dobra, ale przyjemnie się drapało. Także bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Jeszcze mamy jednego fast cash od Gosi. Także może tutaj się poprawi sytuacja. Mamy już szyderczyka. Mamy tutaj klucz, koronę oraz monety na końcu. No i widzicie, super. I jeszcze mamy cylinder. Pod monetami jest 5 zł. No to już mamy dyszkę do pomnożenia. Także luksusowo. Dobra. Jeszcze raz dziewczyny, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Teraz sobie przechodzimy do tych zdrapek, co ja sobie wybrałem tutaj na odcinek. I jedziemy. Czy będzie królewska wygrana w tym królu?
Złoto, złoto i złoto. Mamy wygraną, proszę bardzo. Co dalej? Dalej mamy pierścionek i banknoty. I no tutaj wiśnie zepsuły przed kolejną wygraną. I gra siódma już też nie ma. Czyli mamy tylko złoto. I pod tym złotem jest dyszka. Proszę bardzo, super. Dobra, no to już się coś zbiera. Także luksusowo można by rzec. <laughs> To teraz sobie drapniemy kasa, kasa. 19, 13 i 24. No pięknie zaczynamy. Ohoho. 27, 12. 11, 15. 18, 1. No nie spodziewam się wygranej, chyba że coś w wydzierance okienkowej. 38, 32. Dobra. Ha, i moi drodzy, portfel, portfel, portfel. Mamy 5 złotych. No i to jest wszystko. No, zaskoczenie naprawdę, bo nie spodziewałem się, patrząc na tą pierwszą stronę, że jakaś wygrana wpadnie, a jednak. No i super. Dobra. To jedziemy dalej. Weźmy sobie o mega pensję. No, ciekawy jestem. 5, 27, 12, 16 i 26. 26. Wow, dyszka. No widzicie, ta pensja coś, kurczę, daje. I to już pierwsze okienko tutaj. Poleci dalej czy nie? Nie. Za łatwo by było. <laughs> 34. 7 nie ma, 29 nie ma i 48 nie ma. No, czy jeszcze jakaś dyszka nam tu wleci? Może dwie, może trzy. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. 17, 31, 41 i 25 na końcu. Dobra, czyli sprawdza się CC. Mamy kolejną dyszkę do kolekcji. No to kolejny fast cash. Dzisiaj tych szyderczyków nasypało. Ho, ho, ho. <laughs> I monety, proszę bardzo, no rewelacja. Kurczę.
Ale czy ja dobrze widzę, że to czwarta z rzędu wygrana zdrapka? No, faktycznie. Patrzcie, ale idzie. Dobra, i walizka. Pod monetami co mamy? 5 złotych. No, więcej by się człowiek nie spodziewał, ale ważne, że cokolwiek wpada. Dobra, to robimy sobie teraz kokosową fortunę. Może tutaj prawdziwe kokosy się w końcu pojawią. 4, 28, 12, 19 i 3. 23 nie ma. 22, 29, 13. Dobra, nie ma nic. Boję się, że kokosowa może zepsuć ten dobry bilans. <laughs> 7, 14, 2, 32, 18 i 5. Nie ma. No, ostatnia linia. Może. 24, 42, 17, 33, 35. No tak, umiesz liczyć, licz na siebie. To jest jedyna prawda życiowa. <laughs> Dobra, także to jest puste. Robimy sobie plaster miodu. Ostatnia zdrapka na piątkę i zostanie nam Gwiezdna Fortuna. Ul, ul i gwiazda. Dwie monety. Dalej gra czwarta. No, wszystko widzę, że różne, także nie ma wygranej. Tutaj tak samo i ostatnie tutaj podejście. Nie ma, gra siódma, drzewko i kwiaty, także no już wiadomo, że nic. I bonus mamy arbuz, czyli zdrapka jest przegrana. Dobra, kończymy zatem odcinek Gwiezdną Fortuną, Gwiezdnym Betonem, jak kto woli. Numerek pierwszy zdrapki. Ostatnio fajna wygrana się trafiła, także może dzisiaj też byłoby szaleństwo, ale czemu by nie? Dobra. Nie, drapie się paskudnie, naprawdę powiem Wam, że dramat. Dobra, na razie nic. 37, 15 i 2. Także tutaj nic w pierwszej linii. 16, 9, 5 i 17. Też nic nie mamy.
7, 8, 22, 14, 34. No i ostatnia linia. No, ciekawe. Ciekawe, czy będzie jakieś zaskoczenie. 12 i ostatnia szansa 23. No niestety nie dzisiaj. Dobra, no to zapraszam na podsumowanie. No i to są wygrane zdrapki. Mamy dyszkę w Mega Pensji, mamy dyszkę w Królu i po piątce w tych czterech pozostałych zdrapkach. Także 40 zł się udało mi wygrać. Wkład był mój osobisty 50, zdrapki były jeszcze podarowane, także no fajnie to wyszło. Jeszcze raz bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. No i przyszedł czas na drapanie kalendarza. Czy w końcu wpadnie jakaś wygrana? Zobaczymy. Dzisiaj numerek 18. Rękawica i czoksy. <laughs> Dobra. Także bardzo dziękuję jeszcze raz i do jutra. Cześć!